Witajcie w poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijają internet. Dziś o Dziku, który zaatakował w Karwi. Poniedziałek, pewnie tak lubicie ten dzień, że aż tanczycie z radości. Nie jest tak, to może kolejna dawka internetu, chociaż trochę umili ten dzień. A zaczynam od filmu z szokującym tytułem: Dzik w Karwi atakuje ludzi. A oto Dzik i jego atak. Na początku oberwało się starszemu małżeństwu, później grupce, która starała się im pomóc, a chwilę później, gdy dzik znalazł wyjście z plaży, dostało się tej kobiecie. Męska część plażowiczów postanowiła za nim pobiec, nie dogonili go i można powiedzieć, że mu się upiekło. A mogło być inaczej. Tym bardziej, gdy zacząłem analizować, czy to maczeta, czy może jednak jakiś kij. Ale skąd on się tu wziął, bo to dzika plaża. <laughs> Rozumiecie, dzika, dzik. Nieważne. Nasz dziki kolega pojawił się ze strony morza, z którego przypłynął. Stąd głosy, że to świnka morska. Chciał uciec do lasu, ale na drodze stanął mu płot. Później te nieszczęsne parawany, które podobnie jak jego, wkurzają i nas. A wersja alternatywna to dzik wpadł spenetrować lochy, ale grupa wieprzów i młodych barchlaków nie dopuściła do inseminacji wygrzewających się samic. Jedna z wersji w jeden dzień napiła ponad 120 tysięcy wyświetleń i szybuje wyżej. Drugi film z inną perspektywą ma tych wyświetleń 20 tysięcy. W Polsce nie ma krokodyli, rekinów, są dziki. Jaki kraj, taki niebezpieczeństwo. Play on, play on, play on. Lecimy dalej i wracamy do Pokémonów. Ile można, co nie? Ale mój Facebook pełen jest wiadomości z tym samym filmem. Pierwsza była Karolina, a w samym filmie jesteśmy w Nowym Jorku i widzimy tłum podążający do Central Parku. A wszystko przez rzadkiego Pokémona o nazwie Waporion, a po polsku. To będzie... Vaporeon? Tak czy inaczej, w Pokémon GO jest on na tyle rzadki, że według szacunków policji Central Park o 11 wieczorem odwiedziło 9 tysięcy osób. A, right there, so a film 3 dni nabił grubo ponad 1,5 miliona wyświetleń. A ja mam wrażenie, że coś tu się popipszyło. Morskiego Pokemona, jakim jest Vaporeon, znajdujesz w parku, a zwierzę lądowe wyskakuje ci z morza. Go. Czy tylko mi tu coś nie pasuje? Trzeba też przyznać, że ta gra uzależnia, niektórzy łapią Pokémony w pracy. A innym rzeczywistość miesza się z grą. Na przykład ten zawodnik zaraz po znokautowaniu swojego przeciwnika postanowił złapać go w Pokebola. Podsumowując, cały świat gania za Pokemonami, a pozostała część za dzikami. Na koniec krótko o telewizji, która wskakuje na kolejny poziom dziwactwa. Przykładem jest Live Street Bear, program angielskiego kanału Channel 4, w którym garstkę ludzi pozbawiamy wszelkich wygód życia codziennego, Łącznie ściuchami, i sprawdzamy, jak będą sobie z tym radzić przez 21 dni. Bear for 21 days. Serio, taki program jest puszczany w angielskiej telewizji. Kiedyś był Big Brother, w którym nagość była rzadkością, a tu tą rzadkością są ubrania. I to jeszcze bardziej utwierdza mnie, że nie warto siedzieć przed telewizorem, lepiej iść szukać i gonić za Pokémonami lub za dzikiem. Co tam wolisz, wybór należy do ciebie. To tyle w tym poszukiwaczu. Pełne filmy jak zawsze znajdziesz w opisie. Jeżeli jesteś nową osobą, możesz zostawić lajka. No i oczywiście subskrybuj, aby być na bieżąco z filmami, które podbijają internet. Wiem, że moi widzowie zawsze zostawiają lajka. Jestem za to bardzo wdzięczny. No i oczywiście możecie też zostawić komentarz. No i widzimy się na YouTubie, czwartek i codziennie na fejsie. Hej, pytacie też co z Jaśkiem. On cały czas bawię się z krokodylem. A kto to krokodyl? Jak będziecie mnie oglądać, będziecie wiedzieć co ich łączy.